Sukces Trumpa i od razu, proszę Państwa, co ciekawe, nie tylko na Wykopie, bo nawet w komentarzach pod tymi naszymi filmami Stwora, jakiś żygowina takiego ostrego mizoginizmu. Więc już zachwyt, no powiedziałbym to freudowskie wręcz czasem są teksty, bo osoba, którą podejrzewam, że jest naprawdę już podstarzałym incelem, nie ma kontaktów z kobietami, skrajnie niezadowolona z życia, frustrat, pisze, ale posłuchajcie, że Trump teraz swoją stalową pałą czy stalową pałą rozpędzi lewactwo i liberałów. Słuchajcie, kurwa, no to nie jest to tekst freudowski, no bo dla mnie jest czysto freudowski. Słuchajcie, dlaczego oni wszyscy, ci prawicowcy, tuż oczekuję odpowiedzi od was, dlaczego oni kurwa tak nie znoszą kobiet? Ale spójrzcie, że to jest Elon Musk. Ja mówię o tych, którzy mają i dzieci, byli z wieloma kobietami, wieloma partnerkami, jakiś Korwin-Mikke, jakiś Musk. Nie mówię tylko o incelach, którzy nigdy nie trzymali. Ci też są raczej sercem po tej stronie, ale mówię o innych. Mizoginia jest wszechobecna w tych środowiskach i wszechobecna w środowiskach katolików. Katolicyzm jest per se mizoginiczny. I teraz uwaga, ja tutaj oddam głos Tygodnikowi Powszechnemu, czyli pismu katolickiemu. Co prawda to jest ten katolicyzm, z którym ja z przyjemnością obcuję, ale katolicyzm. Oni tam napisali kiedyś, że biorąc analizę problemu femininocido, to jest kobietobójstwo, odrębne przestępstwo w ustawodawstwach wielu państw Ameryki Łacińskiej. Największy procent femininocido mamy w tych krajach, gdzie jest najintensywniejszy kult Maryi Dziewicy. No absolutnie mnie to nie dziwi. Was to dziwi? Przecież jeżeli mamy wyidealizowaną kobiecość, anielską, niecielesną, podporządkowaną od razu Bogu, w żaden sposób nie wchodzącą w interakcję ze światem mężczyzn, w ogóle ze światem, to żywa, prawdziwa kobieta jest czymś złym, czymś, co należy kontrolować, upodlić, pozbawić praw, jako takie przeciwstawienie tej Maryi Dziewicy. Uwaga, tu podaję tezy z pisma, jak mówię, katolickiego, nie żadnego lewactwa, jak tutaj bywam sam określany. Ciekawa sprawa. Inceli to jeszcze mogę zrozumieć. Są obrażeni na świat. Są obrażeni, są przekonani, że gdyby nie 68 rok, rewolucja obyczajowa, wyzwolenie kobiet, to byliby tymi, którzy trzymają za rękę, więc ich poparcie jest tutaj absolutnie zrozumiałe. Paradoksalne, ale absolutnie zrozumiałe. No w końcu ich idolami są Musk, Korwin-Mikke, czyli chciałoby się powiedzieć super samcy, samcy alfa, mający popiątki, dzieci z różnymi kobietami. Co więcej, taki Korwin-Mikke nigdy nie ukrywał pogardy ludźmi słabymi, ludźmi, którzy nie są w stanie znaleźć partnerki, zarobić na siebie. On się zawsze pogardliwie odnosił, no bo jest darwinistą społecznym. Jakiś rodzaj przedziwnego syndromu sztokholmskiego, bo ci sami wykopowicze absolutnie w nosie mieli lewicę, krytykę polityczną, która chciała dbać o prawa mężczyzn, o problemy psychiczne mężczyzn. Absolutnie mieli to w nosie, pogardliwie się do tego odnosili, natomiast z zachwytem patrzą na Muska, na Korwina Mikkego, na Petersona. Zwłaszcza ten Korwin-Mikke jest tu ciekawy, przecież to jest klasyczny darwinista społeczny. Jeżeli przeanalizować jego poglądy, on w stosunku do tych wykopowiczów, którzy nigdy nie trzymali za rękę, Odnieść mógłby się tylko do pogardą, jako jakichś nieudaczników, życiowych frajerów, nie mężczyzn, no i generalnie tych, którzy się rozmnażać nie powinni. Także naprawdę przedziwne są wybory, ale ta stalowa pała Trumpa, a może dalej i AfD, <laughs> słuchajcie, no nie wiem, Konfederacji, która zmiażdży nasz straszliwe lewactwo i w żelazny sposób, wytryskując, nie wiem, chyba surówką. Super figura retoryczna. Czegoś się człowiek może nauczyć, czy to jest nawet komentarze, <laughs> nawet takie szalone. Rany.